Ko, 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 ko. Świetnie. Pasujesz tu, Cicaletto. Ko, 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 ko. Mamy ko, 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 Cicalettę. Ten piesek musi latać i czy to lód, czy to śnieg, nie poddam się. A kto będzie pasował tu? Sprawdźmy. Mam tu kogoś pod złotą przykrywką. Czy domyślacie się, kto tam może być? To jakiś chłopiec, tak. To Rayder. Pieski, zgłoście się. Czas na misję. Rayder pasuje tu. Brawo, mamy wszystkich. Mamy Chase'a. Chase się tym zajmie o kolorze granatowym, navy. Mamy Zumę o kolorze pomarańczowym, orange. Zanurkujemy. Mamy Everest. Czy to lód, czy to śnieg, nie poddam się. O kolorze turkusowym, turquoise. Mamy Marshalla. Odpalamy. O kolorze czerwonym.